Korzystając z okazji, że dzisiaj robię się na bóstwo pod okiem mistrza Macieja Wróblewskiego, porozmawiamy sobie o tym, czy i jak prawidłowe odżywianie wpływa na jakość naszych włosów.
Od lat 25 obserwuję moje klientki, które wchodzą na różne diety, wyjaławiają sobie organizm. Nie mówię, że dieta jest zła, ogólnie diety są super, tak? Tylko mądre i mądre odżywianie ma kolosalny wpływ na włosy. I to powiem Wam z ręką na sercu, że ma olbrzymie znaczenie. Czym się karmisz? Jakie związki wprowadzasz do organizmu? I tutaj ja bym chciał Ciebie dzisiaj zapytać, przy okazji, że jesteś, jakie związki powinniśmy zażywać i w jakiej kompilacji, żeby miały one super wpływ na włosy i żeby nasze włosy rosły szybciej, były grubsze i były dużo gęstsze.
No, wiesz doskonale, że najczęściej wybieraną formą redukcji masy ciała no, jest ograniczanie wszystkiego, tak? Wielu niestety moich kolegów po fachu no, jeszcze żyje w takim przeświadczeniu, że żeby schudnąć, trzeba mniej jeść. Ty znasz mój program i wiesz, że ja uważam, że im więcej jesz, tym dokładnie tak, że im więcej jesz, tym szybciej chudniesz.
Tak. Program Królów. Tak.
Wybierając diety najczęściej ubogokaloryczne, nasz organizm nie wie, że my jesteśmy na diecie, nie wie, że na tym nam zależy, po prostu traktuje ten czasookres jako kryzys. W związku z tym w pierwszej kolejności no, tracimy to, co dla organizmu do życia no, nie do końca jest niezbędne.
Czyli nasz organizm deficyt witamin, mikroskładników odbiera jako...
No niestety musi sobie to gdzieś, musi sobie to skądś to pozabierać.
Ale odbiera jako deficyt, okej, masz ten deficyt i co organizm wtedy robi?
No na przykład tracimy włosy. W związku z tym jesteśmy skazani na suplementację. To w ogóle, czy nam się to podoba, czy nam się to nie podoba, jesteśmy skazani na suplementację.
Połowa warzyw i owoców dojrzewa w sklepie, no umówmy się. Czym to zastąpić wtedy, powiedz mi? No oprócz czego oczywiście, że mówimy o naszych ulubionych kapslach Juicy Plusa, które mają w sobie fitozwiązki i jakby to jest klucz do zdrowego żywienia.
No to Znaczy ty wiesz dlaczego. Ja jestem akurat przykładem tutaj idealnym, dlatego że ja od 11 lat suplementuję się tylko i wyłącznie tymi produktami, wiesz o tym doskonale. I dlaczego ja wybrałem akurat te produkty, no to tutaj ta ich filozofia, no mnie absolutnie przekonuje. No jeżeli Firma Juice Plus zrywa owoce w najwyższej jej fazie rozwoju, tak? Dlatego, że nie musi ich przechowywać, nie musi ich transportować, po prostu one natychmiast po zbiorach zostają przerabiane na sok.
To do mnie też dociera absolutnie.
Ten sok w odpowiednim procesie, bo to jest najistotniejsze, wiesz, wszystko można wysuszyć, ale można wysuszyć tak, że z tego już nic nie pozostanie. Natomiast one w odpowiednim procesie suszenia, zachowującym wszystkie je odpowiednie te składniki odżywcze i witaminy, jest mieszany, proszkowany i to jest, masz 30 różnych owoców i warzyw, no to wracając do tego, jak urozmaicać tą dietę i to bogactwo.
Tak. Bogactwo. Tak, jak się poznaliśmy, pamiętasz mnie, ja miałem cieniutkie, delikatne włoski, w ogóle nie myślałem o zapuszczaniu włosów.
Słaby, pamiętam Cię, zdecydowanie krótsze, tak.
I ja jestem naprawdę ciekawym przypadkiem i sam na sobie też tego doświadczyłem, że najpierw jest żywienie, najpierw jest odpowiednie zagospodarowanie naszej fabryki, przywiezienie odpowiednich suplementów, odpowiednich fitozwiązków, radość z życia, jedzenie dosyta i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dopiero potem jest uroda.
Mhm.
Dopiero potem możemy używać kosmetyków, szamponów, myśleć o tym, jak wspierać te włosy, które już wyrosły.
Mhm.
Ale jak one będą wyrastały słabe, to żaden, nawet najlepszy kosmetyk nie pomoże.
Mhm. No to no nie.
Moje drogie panie, pamiętajcie i panowie też, że najpierw jest żywienie. I tu się podpisuję obiema łapkami. Najpierw jest żywienie, a dopiero potem kosmetyki.